Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Przeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieściopo poszeko, prag prosząc ofiarować. Proszę Cię Matko Boża oraz Wszyscy Święci Błogosławieni o Boże miłosierdzie i potrzebne łaski dla czystcowych. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. Wieszny odpoczynek, proszę tać panie, a światło świekuista niechaj sieć. Przez mięsierdzie, posz, nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i woto, które wytrysłaś wówczas, z słodszego, serce słowego, jako strój miesięcy dla nas ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przeć królestwo twoje. Paź Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy lekli pokusie, ale na spaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc, szwarę Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzycia nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jako jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepiony, Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, stąpił na nie piosę, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w Toraś święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, z słacych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, Oferyjcie Ciało i Krew duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej się dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej się dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej się dla nas i świata całego. Klajeko polestej męki, mimią się citle nas i świata całego. Klajeko porest męki, mimiją się citle nas i świata całego. Klajeko porstej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Clajeko porstej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Clajeko poreststej męki, mimiją się citle nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej Cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie z grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiu się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się cię nas i świata całego, Klajko jego męki. Mimiu się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Oczy przedwieczne. Oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla jego tej męki, mij mił dla nas i świata całego. Dla jego męki, mij mił dla nas i świata całego. Dla jego męki, mnijł osiecie dla nas świata całego męki mimi się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimi się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimi się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimi się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimi się dla nas i świata całego dla Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klajko Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za naszej i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimią My się citle nas i świata całego. klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki. Mimo sietit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo sietit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo sietit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo sietit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Oczy przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie, sakrzy nasz i świata całego. Męki, mi dla jego polestej męki, miej miłosierdzie nas i świata całego. Męki, mi dla jego polestej męki, miej miłosierdzie nas i świata całego. Męki, mi dla jego polestej męki, miłuj się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klejko polskiej męki, miłosiedzic dla nas i świata całego Klejko polskiej męki, miłosiedzic dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczyną prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie. O Pana nad Panami i matko, piękne do ciebie, przychodzą przed Topą, jako krzyżnik płaczący stoją, o matko słowa, żaż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Boże, to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna w dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniu Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. wiesz wieczne Bosze, osłoń nas przed oczami swych duchów, Sechci posłużyć się chórami ludzkimi, aby one nas blokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki. Prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchni Boże, wróćcie święte jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu święty, Duchu mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne, Duchu święty, Duchu Światłości, Oświęcej kapłanów i siostry sakonne, Duchu święt, Duchu czystość, Oświęcej kapłanów i siostry sakonne, Duchu święt, Duchu mocy, zbieraj kapłanów i siostry sekonne. Duchu święt, Duchu Boży, Spraw, by kapłani i siostry sakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech oki świętej miłości rozpalaj serca we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali tusze. Duchu święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostrzakonych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych z z Panem Pokiem, Akaya.